Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj krótki filmik, ale ważny. Zobaczcie sobie na to grono. Tutaj są kwiatki, jakieś tutaj, tutaj są też, tutaj są też kwiatki. No jakiś pierwszy pomidorek się stworzył, jest fajnie. Jednak na tym gronie też coś innego rośnie niż kwiaty, niż owoce. I jest to liść. Czasami się zdarza, że nawet rosną całe pędy. I no, bardzo krótki filmik, ale według mnie potrzebny. Co roku taki kręcę, bo co roku mi się takie coś zdarza. Zostawiamy na gronie tylko pomidory, tylko kwiaty. Czasami reguluję same grona, zostawiając ileś tam owoców. Czy, czy też, jak tutaj te pomidorki, załóżmy, są już takie, a tu jeszcze tworzą się kwiatki, to te kwiatki usuwam. Rzadko kiedy reguluję grona ze względu na odmianę, no i też no, zdarza się co roku, że później te końcowe kwiaty obcinam, ale filmik nie o tym. Ale filmik nie jest o tym. Filmik jest o tym, że żeby zostawiać na gronie tylko właśnie te kwiatki, tylko te owoce, a wszystko, co jest inne, usuwać. Bo grono, te inne grona mają się skupić tylko na owocach. Nie mają się tutaj skupiać na rozroście jakiejś tam liści, pędów. To ma się tylko skupiać na owocu. Tutaj się to już też takie coś dzieje i warto to, to zrobić już jak jest mniejsze. Ja to zauważyłem później. O, ale tutaj zauważam to wcześniej. O, widać, widać, widać. Coś tam widać, o. Kwiatki, listek usunięty i niech sobie rośnie. Przy jednym krzaku mamy tutaj grono i niepożądanego gościa. Więc taki krótki filmik. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.